Jak do tego doszło, nie wiem. To jest coś pięknego. Jak wspominałem wcześniej, dzisiaj mi wizytował kolega i dosiadł sobie Harley'ka i troszkę mu tam zasmyrało go. Ale wróćmy do ważnych spraw, czyli najprawdopodobniej szpileczka w, ze z tego kosza sprzęgła, czy tamten sprzęgła po prostu się wyrąbała. Więc słuchajcie, no zobaczymy. O, tutaj trzeba poluzować. No i co? A jeszcze jedno? No i dobrze mówiłem, zobaczcie. Dobrze mówiłem. Jedna szpilka, widzicie? Jakie kurwa, z jakiego gówna to robią, to ja nie wiem, powiem. No panowie, panie, jest gorzej niż myśleliśmy, bo nie urwała się ta, ten zaczep, tylko urwała się ta szpilka i chyba kosz sprzęgła będzie do wymiany. Bardzo jestem ciekaw, czy te, co są dostępne, się nadają. Może ktoś ma doświadczenie i mi podpowie. Chyba ściągam to sprzęgło i ogarek będzie uziemiony na, na trochę, no nie okłamujmy się. I powiem wam lepiej, jak to, to się urwało, no ja musiałem dojechać na chatę. Słyszałem, że coś tam, ale to ja chyba wiem, kiedy to się mogło stać. Widzicie to? To jest kawałek kosza sprzęgła. Ta najpierw ta szpilka się urwała i gdzieś się zahaczyła, no ale kosz sprzęgła jest do wymiany. Ciekawe jest w tym wszystkim to, że on dojechał. Najlepsze jest to, że on odpala i jedzie. Najlepsze jest to, że jakbym wymyślił, jak to przymocować, to to sprzęgło by względnie działało. No ale cóż wam powiem, nie będę kombinował. No, ściągamy. Klucz do blokady kosza sprzęgła mam. Pamiętacie ostatnią historię, jak tu się bawiłem? O fuck, nie wiem, co tu się odwaliło. Na szczęście tu nie ma luzu, mi się podoba. Tu jest lekki luz. Ale myślę, że jeszcze akceptowalny. Ale słuchajcie, nie wiem, co tu się wydarzyło, ale patrzcie na ten kosz sprzęgła. Ja. Nie wiem, czy ta szpilka się urwała. Zobaczcie, on się rozpadł. On jest popękany. Ja nie wiem, czy tu się ta szpilka się urwała i ona tam się szelątała. Co tu się odwaliło? Ja. Ale kurwa masakra. Także podsumowując, ogar jest uziemiony. Ma ktoś pomysł, co się mogło wydarzyć? Bo znaczy naprawa będzie, no trzeba kupić i włożyć, ale co tam się odjebało?